To jest poranek T V P Info. Można nas oglądać nie tylko w T V P Info, ale także na antenie Jedynki. Ewuś, Ewuś, niezłe z ciebie ziółko, chciałoby się <laughs> powiedzieć. Bo Ewuś wczoraj...
Oj, nie, niedobry ten Ewuś.
No właśnie, ten Ewuś, ta, ta Ewuś, prawda?
Ta Ewuś.
Ewuś wczoraj krnąbrna strasznie, no po prostu nic nieposłuszna, nie słuchała się, się zawiesiła kompletnie i zero kontaktu.
Mm, nieposłuszna. Nie słuchała się.
Tak jest.
Zbuntowała tego. Foch znaczy.
Foch, strzeliła focha jednym słowem. No więc tak, wczoraj przez kilkanaście godzin w całym kraju nie działał system Ewuś. Konia z rzędem temu, kto <laughs> wymyślił tę nazwę, naprawdę. System Ewuś, który pozwala na elektry-, elektroniczną weryfikację ubezpieczenia pacjentów i dostęp do zintegrowanego informatora pacjenta, który nazywa się Z I P, bardzo oryginalnie też. To informatycy chyba wymyślają tę nazwę, <laughs> naprawdę. Czuję, to jest takie poczucie humoru właśnie. Pacjenci mogli rejestrować się na wizyty, ale z powodu awarii trwało to w niektórych placówkach dłużej niż zwykle.